Cześć, witajcie w nowym filmie. W całej historii fotografia uchwyciła momenty, które opowiadają historie, dokumentują wydarzenia i zachowują wspomnienia. Istnieją jednak zdjęcia z przeszłości, które wymykają się wszelkim logicznym wyjaśnieniom, wprawiając w zakłopotanie zarówno naukowców, jak i historyków. Dziś pokażemy Ci 20 tajemniczych historycznych zdjęć, których naukowcy nie potrafią wyjaśnić. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Lunch na szczycie wieżowca to kultowe czarno-białe zdjęcie wykonane 20 września 1932 roku podczas budowy budynku GA w Rockefeller Center w Nowym Jorku. Zdjęcie przedstawia 11 pracowników jedzących lunch, siedzących na stalowej belce około 260 metrów nad ziemią z Central Parkiem widocznym w tle. Zdjęcie było częścią kampanii reklamowej mającej na celu promocję wieżowca i uchwycenie ducha epoki. Wkrótce po zrobieniu zdjęcia zostało ono opublikowane w New York Herald Tribune i szybko przyciągnęło uwagę opinii publicznej. Zdjęcie symbolizuje odporność i odwagę robotników podczas wielkiego kryzysu i pokazuje kwitnący nowojorski przemysł budowlany. Tożsamość zarówno fotografa, jak i większości robotników pozostaje w dużej mierze nieznana, dodając zdjęciu dodatkową warstwę tajemniczości. Numer 19. Kamienie zoomorficzne Majów to misternie rzeźbione pomniki przedstawiające postacie, często łączące cechy ludzkie i zwierzęce wraz z bogatymi elementami mitologicznymi i symbolicznymi. Kamienie te odegrały kluczową rolę w sztuce, architekturze, ekspresji religijnej Majów i znajdują się głównie w miejscach takich jak Gwatemala i Honduras. Ryciny przedstawiają zwierzęta takie jak jaguary, węże, żółwie i ptaki, czasami połączone z ludzkimi twarzami lub bóstwami. Wiele z tych kamieni jest powiązanych z mitami Majów o stworzeniu, bogami podziemi lub władcami, którzy przekształcili się w potężne zwierzęta. Często zawierają hieroglify opisujące wydarzenia historyczne, imiona władców lub znaczenie religijne. Używane w rytuałach, upamiętnieniach, a czasem jako ołtarze do składania ofiar lub ceremonii, jednym z najbardziej znanych przykładów w Quirigua jest masywny kamienny ołtarz ważący tony, przedstawiający żółwiopodobne stworzenie z hieroglificznymi napisami o kosmicznych wydarzeniach. Inny kamień łączy w sobie krokodyle i nadprzyrodzone elementy, aby upamiętnić panowanie króla. Numer 18. William Mumler, srebrnik i chemik amator z Bostonu, przypadkowo stał się pionierem fotografii duchowej. W 1861 roku, eksperymentując z fotografią, wykonał autoportret, na którym obok niego pojawiła się niesamowita postać dziewczyny. Początkowo podzielił się zdjęciem jako żartem z przyjaciółmi, ale szybko zwróciło ono uwagę magazynu spirytystycznego, który uznał obraz za prawdziwą duchową zjawę. Mumler uznał to za okazję biznesową i zaczął pobierać od Bostończyków $10 za sfotografowanie ich ze zmarłymi bliskimi. Mumler twierdził, że duch na jego pierwszym zdjęciu był jego zmarłym kuzynem. W 1869 Został pozwany za oszustwo, ale ostatecznie został uniewinniony z powodu braku dowodów. Pomimo procesu fotografia duchów pozostała popularna, a inni fotografowie zaczęli stosować jego techniki. Jego najsłynniejszą klientką była Mary Todd Lincoln, która zleciła wykonanie portretu przedstawiającego zjawę jej zmarłego męża, prezydenta Abrahama Lincolna. Zdjęcie to stało się ikoną i oznaczało koniec jej zaangażowania w fotografię duchową. Numer 17. Cadborosaurus to słynna legenda pochodząca z zachodniego wybrzeża Ameryki Północnej wzdłuż Oceanu Spokojnego. 10 listopada 1930 roku na wyspie Glacier Island w pobliżu Alaski odkryto zwłoki uważane za zwłoki wieloryba. Zbiegło się to z licznymi obserwacjami podobnego stworzenia u wybrzeży stanu Waszyngton w tej dekadzie. Świadkowie opisywali to stworzenie jako wężowate z głową podobną do końskiej, długą szyją, małymi przednimi płetwami i potężnymi tylnymi płetwami. Rdzenni mieszkańcy Kanady od wieków opowiadają historię o podobnym wężu morskim, sugerując, że stworzenie to mogło migrować na północ, aby uniknąć cieplejszych wód. Społeczności Eskimosów na Alasce malują nawet zwierzę na swoich łodziach, aby odstraszyć intruzów. Jednak jednym z najbardziej niezwykłych odkryć nie było osierocone stworzenie, ale raczej dziwne szczątki znalezione w żołądku kaszalota. W 1937 łowcy wielorybów natknęli się na nieznane zwierzę w żołądku kaszalota o długości prawie 3,5 metra, przypominające skrzyżowanie psa z koniem. Nigdy nie przeprowadzono szczegółowej analizy tego tajemniczego stworzenia, pozostawiając jego los tajemnicą. Od 1700 roku odnotowano 200 obserwacji kadi wzdłuż wybrzeży USA i Kanady, w tym w zatoce San Francisco i na plaży Island View. Numer 16. Lepa Radić, 17-letnia bojowniczka ruchu oporu, została schwytana przez siły niemieckie podczas II wojny światowej 8 lutego 1943 roku za swoją rolę w oporze przeciwko okupacji Jugosławii. Jako bośniacka Serbka dołączyła do jugosławiańskich partyzantów komunistycznego ruchu oporu walczącego z siłami osi. Podczas misji mającej na celu zapewnienie bezpieczeństwa cywilom została schwytana. Pomimo surowych przesłuchań i możliwości odzyskania wolności w zamian za informacje o swoich towarzyszach, pozostała nieugięta i odmówiła zdradzenia kogokolwiek. Jej ostatnie słowa, wypowiedziane z niezachwianą odwagą, brzmiały: „Poznasz ich, gdy przyjdą mnie pomścić”. Po śmierci stała się symbolem oporu i odwagi. W 1951 została uhonorowana Orderem Bohatera Narodowego przez rząd Jugosławii w uznaniu jej determinacji i poświęcenia.
Numer 15. Przed sowiecką inwazją Afganistan był monarchią. Zamach stanu z 1973 roku, kierowany przez Mohammeda Daud Khana, ustanowił republikę, która później stanęła w obliczu silnej opozycji ze strony różnych frakcji. W grudniu 1979 roku Związek Radziecki dokonał inwazji na Afganistan, by wesprzeć komunistyczny rząd w walce z powstańcami. Inwazja ta doprowadziła do zaciekłego oporu ze strony różnych grup mudżahedinów. Podczas wojny radziecko-afgańskiej w 1980 bojownicy mudżahedinów w prowincji Kunar stosowali innowacyjne taktyki, aby poruszać się po trudnym terenie swojej ojczyzny. Jedną z niezwykłych metod było wykorzystanie skór zwierząt jako nadmuchiwanych tratw do przekraczania dzikich rzek. Ta technika pokazała ich zaradność i zdolność adaptacji, umożliwiając im przenoszenie zapasów i żołnierzy przez trudne drogi wodne. Mudżahedini stanowili zbiór grup partyzanckich opierających się sowieckiej inwazji i komunistycznemu rządowi Afganistanu. Ich walka łączyła tradycyjną wojnę z niekonwencjonalnymi taktykami, wykorzystując lokalne zasoby do pokonywania przeszkód logistycznych. Numer 14. Colin Evans był walijskim medium duchowym, aktywnym w latach 30. XX wieku, który twierdził, że posiada zdolność lewitacji. Zyskał rozgłos, demonstrując tę zdolność podczas publicznych seansów, podczas których podobno unosił się kilka metrów nad ziemią przed dużą publicznością. Rzekoma lewitacja Evansa była centralną częścią jego występów, mających na celu udowodnienie jego rzekomych darów paranormalnych. Podczas tych seansów był fotografowany, a niektóre zdjęcia pokazywały go pozornie unoszącego się w powietrzu. Spektakl ten podważał publiczne rozumienie świata fizycznego i sugerował obecność sił nadprzyrodzonych. Badania lewitacji Evansa ujawniły intrygujące odkrycia. Niektórzy twierdzili, że używał prostych sztuczek, takich jak skakanie w całkowitej ciemności i strategicznie rozmieszczone kamery na podczerwień, aby uchwycić unoszącą się iluzję, sprawiając wrażenie, jakby lewitował bez widocznego wsparcia. Pozostaje jednak pytanie, czy było to czyste oszustwo, czy też bezprecedensowe zjawisko paranormalne. Podczas gdy sceptycy są przekonani, że była to sztuczka, inni pozostają zafascynowani możliwością, że działo się coś więcej niż na pierwszy rzut oka. Numer 13. Zdjęcia UFO z McMinnville zostały wykonane w maju 1950 roku przez parę rolników, Paula i Evelyn Trent, w pobliżu McMinnville w stanie Oregon. Zdjęcia te są uważane za jedne z najbardziej znanych i wiarygodnych dowodów fotograficznych niezidentyfikowanych obiektów latających w historii. Po opublikowaniu w Life Magazine i kilku amerykańskich gazetach szybko przyciągnęły one uwagę całego kraju.
Zdjęcia UFO z McMinnville są często uważane za jedne z najsilniejszych dowodów na istnienie latających spodków, pomimo trwających debat na temat ich autentyczności. Chociaż zdjęcia te nie były pierwszymi obserwacjami UFO, znacząco przyczyniły się do publicznej fascynacji zjawiskami pozaziemskimi w latach 50. Zdjęcia wywołały również dochodzenie, w tym zainteresowanie ze strony Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych, które próbowały wyjaśnić obserwacje. Z biegiem lat zdjęcia były poddawane dogłębnej analizie, a zarówno entuzjaści UFO, jak i sceptycy oferowali swoje opinie na temat ich autentyczności. Niektórzy uważają, że zdjęcia są autentyczne, podczas gdy inni sugerują, że mogą być mistyfikacją lub błędnie zinterpretowanym zjawiskiem naturalnym. Na cześć tego wydarzenia McMinnville przyjęło swoją historię UFO i organizuje coroczny festiwal UFO, celebrujący incydent i jego wpływ na lokalną kulturę. Numer 12. Zdjęcie Pułku Piechoty Gwardii Keksholmskiej wykonane w latach 1903-1909 jest niezwykłym historycznym obrazem przedstawiającym cały pułk żołnierzy Cesarskiej Armii Rosyjskiej. Zdjęcie zyskało rozgłos w 2006 roku, gdy zostało udostępnione na rosyjskich forach fotograficznych. Wyjątkowa rozdzielczość i duża liczba żołnierzy, szacowana na ponad 1000, sprawiają, że jest to fascynujący dokument historyczny. Pułk Piechoty Gwardii był częścią III Warszawskiej Dywizji Piechoty Gwardii podczas I wojny światowej i posiadał elitarny status w Gwardii Cesarskiej. W tym czasie Warszawa była ważnym ośrodkiem wojskowym i administracyjnym Imperium Rosyjskiego. Zdjęcie oferuje wgląd w kulturę wojskową tamtego okresu ze szczegółowym przedstawieniem mundurów, formacji i dyscypliny żołnierzy. To, co czyni to zdjęcie jeszcze bardziej intrygującym, to tajemnica otaczająca zastosowaną technikę fotograficzną. Biorąc pod uwagę czas, w którym wykonano zdjęcie, niezwykłe jest to, jak ostro uchwycono szczegóły. Rodzi to pytania o użyty sprzęt i metody, potęgując fascynację tym wyjątkowym obrazem. Numer 11. Myszka Miki zadebiutowała w testowym pokazie animowanego filmu krótkometrażowego Plane Crazy 15 maja 1928 roku. Była to pierwsza ukończona produkcja z udziałem zarówno myszki Miki, jak i myszki Mini, chociaż film został początkowo nakręcony jako film niemy. Pomimo swojego historycznego znaczenia, Plane Crazy nie wywarł większego wpływu na publiczność testową, a Walt Disney miał trudności ze znalezieniem dystrybutora dla filmu. Później, wraz z nadejściem dźwięku, Steamboat Willie został wydany 18 listopada 1928 roku i stał się pierwszą kreskówką myszki Miki, która odniosła komercyjny sukces. Był to początek światowej popularności myszki Miki i jej statusu ikony kultury. Program Klub Myszki Miki, który został wyemitowany w telewizji w 1955, stał się integralną częścią amerykańskiej popkultury.
Choć oficjalna premiera telewizyjna miała miejsce w latach 50. ubiegłego wieku, korzenie fenomenu myszki Miki sięgają późnych lat 20. i wczesnych lat 30. ubiegłego wieku, kiedy to Miki szybko stał się uwielbiany przez publiczność. W 1930 myszka Miki była już jedną z najpopularniejszych postaci z kreskówek na świecie, co ostatecznie doprowadziło do powstania Klubu Myszki Miki, który celebrował jego przygody i prezentował młodych artystów. Jak myślisz, czy twórcy tego zdjęcia lub pierwszych kreskówek z myszką Miki zdawali sobie sprawę, że tworzą historię? Numer 10. Wiktoriańskie przyjęcia z rozpakowywaniem mumii były osobliwym zjawiskiem społecznym, które pojawiło się w XIX wieku, szczególnie wśród wyższych sfer w Anglii. Spotkania te łączyły w sobie rozrywkę, ciekawość i fascynację egiptologią, która była częścią szerszego trendu kulturowego, znanego jako egiptomania. I tak jak sugeruje nazwa, grupy ludzi spotykały się, aby rozpakować egipskie mumie w otoczeniu społecznym. Podczas gdy goście delektowali się jedzeniem i piciem, uczestniczyli w rozpakowywaniu mumii, co było postrzegane bardziej jako rozrywka niż poważne badania naukowe. Praktyka ta stała się szczególnie popularna w latach 30. XIX wieku, a dobrze znanym przykładem było wydarzenie zorganizowane przez chirurga Thomasa Pettigrew w 1834, które przyciągnęło tłumy. Era wiktoriańska charakteryzowała się fascynacją starożytnym Egiptem, napędzaną odkryciami archeologicznymi i rosnącym zainteresowaniem nauką. Przyjęcia z mumiami często odbywały się w prywatnych domach, gdzie gospodarze prezentowali swoje egzotyczne kolekcje, w tym mumie zakupione na aukcjach. Chociaż wydarzenia te były popularne, budziły również wątpliwości etyczne dotyczące traktowania ludzkich szczątków. Wielu uważało tę praktykę za lekceważącą i makabryczną, ponieważ mumie były rozpakowywane i wystawiane bez żadnego szacunku historycznego lub kulturowego. Numer 9. Zdjęcie krykieta to niezwykły obraz, który może przedstawiać niesławnego bandytę Billy'ego the Kida grającego w krykieta z przyjaciółmi. Zdjęcie to zyskało wiele uwagi ze względu na swoją wartość historyczną i tajemnicę otaczającą jego autentyczność. Zdjęcie zostało odkryte przez Randy'ego Guiaro, który kupił je za zaledwie $2 na pchlim targu. Od tego czasu eksperci wycenili obraz na około 5 milionów dolarów, co czyni go jednym z najcenniejszych zdjęć z Dzikiego Zachodu. Uważa się, że jest to drugie zweryfikowane zdjęcie Billy'ego the Kida, co tylko potęguje fascynację. Niektórzy badacze datują zdjęcie na lata 1877-1881, a analiza chemiczna szklanej płytki potwierdza jego wiek. Te ramy czasowe pokrywają się z okresem, w którym Billy the Kid był aktywny. Zdjęcie krykieta jest często nazywane świętym graalem amerykańskiej fotografii westernowej, podkreślając trwałe zainteresowanie Billy the Kidem i Dzikim Zachodem. Numer 8.
To niezwykłe zdjęcie przedstawia moment, w którym RMS Titanic po raz pierwszy dotknął wód Belfast Lough. Pochodzi ono z nieznanej wcześniej kolekcji wykonanej przez pracownika stoczni Harland and Wolff. Te piękne zdjęcia w odcieniach sepii dokumentują, jak niezatapialny statek powoli zsuwał się po pochylni i został wypuszczony na morze 31 maja 1911 roku. Pomimo ponad 103 lat zdjęcia zachowują wyjątkową jakość i pozostawały poza domeną publiczną aż do 2014 roku. Pod serią zdjęć widniały niesamowite słowa: idzie, idzie, poszedł. Zdjęcia ostatecznie trafiły do rodzinnego albumu zawierającego 116 czarno-białych zdjęć wykonanych przez Johna W. Kempstera, dyrektora i starszego inżyniera w Harland and Wolff. Album zawiera 13 zdjęć z wodowania Titanica 31 maja 1911 roku, w tym zdjęcie dziobu uderzającego w wodę. Inne godne uwagi momenty obejmują przewodniczącego Lorda Pearce Harland and Wolff, inspekcję siłowników hydraulicznych oraz kultową scenę wejścia niefortunnego Titanica do wody przy wiwatach tysięcy ludzi. W dniu wodowania Kempster był mistrzem ceremonii i zorganizował obiad w Grand Central Hotel w Belfaście dla dyrektorów stoczni i dygnitarzy. Sfotografował również zarówno Olympic, jak i Titanica wypływające z Belfast Lough w 1912 roku. Jak na ironię, rodzina Kempsterów sama popłynęła statkiem Olympic, wówczas największym statkiem pasażerskim na świecie, w jego dziewiczy rejs do Stanów Zjednoczonych w czerwcu 1911 roku. Numer 7. Gazoszczelny wózek dziecięcy został opracowany w czasie rosnącego globalnego napięcia prowadzącego do II wojny światowej. Ten innowacyjny projekt był odpowiedzią na rosnące zagrożenie wojną chemiczną i potrzebę środków ochrony dla niemowląt. W 1938, gdy obawy przed wojną nasiliły się, sfotografowano kobietę testującą ten wyjątkowy wózek. Konstrukcja miała chronić niemowlęta przed toksycznymi gazami. Wózek posiadał szczelną konstrukcję, która utrzymywała szkodliwe substancje na zewnątrz, zapewniając dziecku bezpieczeństwo w środku. Projekt ten odzwierciedlał obawy tamtych czasów i ekstremalne środki, jakie rodzice byli gotowi podjąć, aby chronić swoje dzieci. Numer 6. Ponad 100 lat temu pewien statek obrał kurs na małą szkocką wyspę Eilean Mor, co zapoczątkowało jedną z największych tajemnic morskich w historii. Hesperus, statek zaopatrujący latarnie morskie, był w drodze na wyspy Flannan na Hebrydach Zewnętrznych w Szkocji.
Stało się to po tym, jak załoga parowca Arctor zgłosiła 18 grudnia 1900 roku, że światło w latarni morskiej Eilean Mor nie świeci. Po południu 26 grudnia kapitan Harvey przybył statkiem Hesperus na wyspę i wysłał latarnika Josepha Moore'a na brzeg. Ku swojemu zdumieniu zastał latarnię morską i wyspę całkowicie opustoszałe. Trzej opiekunowie, James Ducat, Thomas Marshall i Donald MacArthur, zniknęli bez śladu i nie było żadnych wskazówek co do ich losu. W latarni znaleziono kurtkę ze skóry olejowej, co sugeruje, że jeden z mężczyzn wyszedł na zewnątrz bez odzieży przeciwdeszczowej i nigdy nie wrócił. Ostatni wpis w dzienniku datowany był na 15 grudnia 1900 roku, w którym odnotowano, że dozorcy wykonali swoje codzienne obowiązki. Ale od tego czasu tajemniczo zniknęli. Najpopularniejszą teorią jest to, że zostali zdmuchnięci przez burzę lub utonęli podczas próby zabezpieczenia swojego sprzętu. Niestety tajemnica ta pozostaje nierozwiązana do dziś. Jak myślisz, co stało się z trzema latarnikami? Daj mi znać w komentarzach. Numer 5. Krowie buty były sprytnym wynalazkiem używanym przez bimbrowników, nielegalnych gorzelników, podczas prohibicji w Stanach Zjednoczonych w celu uniknięcia organów ścigania. Te specjalne buty zostały zaprojektowane tak, aby kamuflować odciski stóp użytkownika, utrudniając ich śledzenie. Głównym celem krowich butów było ukrycie śladów pozostawianych przez bimbrowników podczas transportu nielegalnego alkoholu. Tworząc obuwie, które naśladowało duże, charakterystyczne odciski krów, mogli zmylić organy ścigania i zyskać cenny czas na ucieczkę. Projekt zapewniał, że buty pozostawiały wrażenie przypominające odcisk krowy, odstraszając śledczych. Podczas prohibicji zakazano produkcji, sprzedaży i transportu napojów alkoholowych. Doprowadziło to do wzrostu nielegalnej działalności, w tym bimbrownictwa. Używanie krowich butów było tylko jedną z wielu taktyk stosowanych przez te osoby, aby uniknąć wykrycia i zabezpieczyć swoje źródła utrzymania. Pomysłowość kryjąca się za tymi butami podkreśla, jak wiele bimbrownicy zrobili, aby chronić swoją działalność w tym burzliwym okresie w historii Ameryki. Numer 4. Zdjęcie nowojorskiego policjanta zwisającego ze stalowej belki w 1920 roku oddaje moment, który odzwierciedla śmiałego ducha tamtych czasów. Obraz ten stał się ikoną i jest często kojarzony z lekkomyślnymi wyczynami kaskaderskimi, które były popularne w okresie po I wojnie światowej. Lata 20. były epoką zafascynowaną niebezpiecznymi wyczynami kaskaderskimi, w której ludzie podejmowali ekstremalne działania wyłącznie dla rozrywki. Zjawisko to obejmowało takie czynności jak siadanie na słupie i inne akrobacje, które stanowiły wyzwanie dla wysokości, inspirowane postaciami takimi jak Alvin Shipwreck Kelly, który zasłynął z siedzenia na wysokich konstrukcjach przez dłuższy czas. Chociaż niektórzy sugerują, że zdjęcie mogło zostać zainscenizowane lub zmanipulowane, bez wątpienia odzwierciedla ono ówczesną kulturę poszukiwania wrażeń.
Postawa policjanta zwisającego ze stalowej belki świadczy nie tylko o sile fizycznej, ale także o brawurze cenionej w mediach i społeczeństwie tamtej epoki. Numer 3. Otwarcie grobowca faraona Tutanchamona jest jednym z najbardziej historycznych wydarzeń w archeologii. Miało to miejsce 4 listopada 1922 roku, kiedy brytyjski archeolog Howard Carter i jego finansista Lord Carnarvon rozpoczęli wykopaliska w Dolinie Królów w Egipcie. Grobowiec został później uznany za jedyny prawie nienaruszony grobowiec królewski ze starożytnego Egiptu, co stanowiło kamień milowy w archeologii. 26 listopada 1922 roku Carter trzymał w górze świecę i zajrzał do środka. Światło odbiło się od złotych artefaktów wewnątrz, oferując pierwsze spojrzenie na komnatę skarbów młodego faraona. Grobowiec zawierał bogactwo przedmiotów, w tym złote kapliczki, biżuterię, posągi i masywny złoty sarkofag samego Tutanchamona. Odkrycie wywołało globalny szał medialny, znany jako Tutmania, czyniąc Tutanchamona jednym z najbardziej znanych faraonów. 4 stycznia 1923 roku zrobiono kultowe zdjęcie Cartera, Calendera i egipskiego robotnika, którzy spoglądali przez otwarte kapliczki na sarkofag. Numer 2. Projekt Pigeon był innowacyjnym eksperymentem wojskowym podczas II wojny światowej, mającym na celu opracowanie systemu naprowadzania pocisków rakietowych przy użyciu wyszkolonych gołębi. Projekt ten był prowadzony przez słynnego psychologa B.F. Skinnera, który wierzył, że gołębie można wyszkolić do rozpoznawania i uderzania we wrogie statki. Pomysł polegał na wykorzystaniu gołębi jako pilotów w systemie naprowadzania bomb. Gołębie były szkolone do dziobania celu, pomagając pociskowi skorygować kurs i pozostać na torze. Skinner i jego zespół stosowali warunkowanie operacyjne, nagradzając gołębie jedzeniem, gdy reagowały prawidłowo. Projekt ten rozpoczął się na początku lat 40. XX wieku, ale pomimo interesujących wyników spotkał się ze sceptycyzmem, głównie z powodu praktycznych obaw związanych z wykorzystywaniem zwierząt w działaniach wojennych. Chociaż projekt pokazał, że zwierzęta mogą być przydatne do celów wojskowych, nigdy nie został wdrożony w praktyce. Szybki rozwój radarów i elektronicznych systemów naprowadzania sprawił, że pociski kierowane przez gołębie stały się przestarzałe. Numer 1. To zdjęcie, uważane za najwcześniejsze znane zdjęcie przedstawiające człowieka, zostało wykonane w 1838 roku w Paryżu, wykonane przez Louisa Daguerre'a. W lewym dolnym rogu zdjęcia widoczna jest osoba stojąca na chodniku, prawdopodobnie podczas polerowania butów. Wiele spekulacji dotyczy tożsamości tej osoby i okoliczności, w jakich została sfotografowana. Niektóre teorie sugerują, że osoba ta nie była szewcem, ale raczej kimś w pobliżu pompy. Podobnie jak wszystkie dagerotypy, pierwsza komercyjnie udana metoda fotograficzna nazwana na cześć Daguerre'a, obraz pojawia się jako lustrzane odbicie. Ulica na zdjęciu to Boulevard du Temple, modna dzielnica znana ze sklepów, kawiarni i teatrów.
Obszar ten zyskał przydomek Boulevard du Crime ze względu na liczne sztuki kryminalne wystawiane w tamtejszych teatrach. Chociaż ulica była niewątpliwie ruchliwa, w tym czasie obraz zaskakująco wydaje się pusty. Dzieje się tak, ponieważ wszystko, co poruszało się zbyt szybko, nie zostało uchwycone na kliszy fotograficznej. Wyjątkiem jest mężczyzna w lewym dolnym rogu, który stał nieruchomo wystarczająco długo, aby zostać uchwyconym na pierwszym w historii zdjęciu człowieka. Czy masz jakieś odpowiedzi dotyczące niektórych z tych historycznych zdjęć? Daj mi znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.